Jak wiecie, Minecraft to gra, która ma wiele przeróżnych modyfikacji. Ja sam w swojej przygodzie minecraftowej miałem przyjemność testować naprawdę pełno modów. Jednym z nich było chociażby to, że mogłem wydoić golema i wypić jego mleko. <laughs> Natomiast dzisiaj wpadłem na pomysł, żeby przetestować nielegalne i zbanowane modyfikacje w Minecraft. Zanim jeszcze to zobaczycie, to chciałbym zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz. Na tym odcinku będą takie rzeczy jak papierosy, których jestem bardzo dużym przeciwnikiem i odradzam wam próbowania takich rzeczy. Pamiętajcie, że zdrowie ma się tylko jedno i należy o nie dbać. Odradzam wam również próbowania tych modyfikacji, ponieważ użycie ich na serwerze multiplayer może skutkować banem. Ja robię to tylko i wyłącznie na potrzebę tego odcinka. No i dobra, przyszła teraz pora, żeby to wszystko przetestować, te nielegalne mody. Pierwszym nielegalnym modem jest Game Mode Creative, który jest jakby niewidzialny, a to dlatego, że zobaczcie, na samym dole mam normalnie serduszka, mam zabrane jedzonko, mam zabrane też półtorej serduszka, no i co, ja jestem na survivalu, prawda? Obrażenia dostanę pewnie jak spadnę, zresztą zaraz wam to udowodnię, ale otwieram sobie ekwipunek, klikam przycisk E i zobaczcie sami, mam dostęp do całego Game Mode Creative. Na przykład potrzebuję teraz sobie coś zjeść, prawda? No bo nie mam jabłuszek, w sumie miałem, ale dobrałem sobie, a na przykład bym chciał jeszcze złote jabłko, nie? No to sobie też je zabieram. I osoba, z którą gram, totalnie nie ma pojęcia, że jestem na Game Mode Creative. Czajcie na przykład to, że, nie wiem, gracie sobie z ziomkiem, ziomek robi wam jakiś challenge, żeby kto pierwszy zdobędzie te diamenty, a wy, no dobra, jasne, nie? On wszystko, udowadniacie mu, że jesteście na survivalu, uderza was, dostajecie obrażenia, co prawda, na przykład, o, udowodnię wam, bo patrzcie, kliknę E, mam, co prawda Game Mode Survival, nie? A tak naprawdę Game Mode Creative, bo to jest mod cheatujący. I zobaczcie, spadnę teraz sobie jeszcze i stracę serduszka? No oczywiście, że stracę, nawet straciłem te złote serduszko, przez które miałem, znaczy dzięki któremu miałem przez złote jabłko, no sorry, nie mogę się już wysłowić. Więc jest to serio dobry modzik, ale uwaga, on ma jeszcze pewne lepsze swoje ciekawostki, że tak to nazwę. Klikamy sobie przycisk otwierający czat, czyli u mnie to jest literka T. I zobaczcie na to, jest tutaj opcja na przykład, żeby ten Instant Creative po otwarciu możemy sobie go wyłączyć, ale w każdej chwili mogę sobie też włączyć i to jest naprawdę dobre, nie? Jakby ktoś na przykład, nie wiem, gracie z bratem, nie? W tym samym pokoju, on gra obok i on podchodzi, nie? I w tym momencie on chce chwilę popatrzeć na waszą grę, no to wy już wiecie, że trzeba to od razu wyłączyć i tego nie widać, nie? Macie, no survival, survival, proste mordeczko, nie? No dobra, ale on odchodzi i możecie sobie znowu wspomagać, że tak powiem. Okej, ten mod ma jeszcze coś takiego jak fly, czyli uwaga, uwaga, możemy sobie latać, mimo że jesteśmy na survivalu. Oj, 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 trochę mi tu zacięło, przepraszam bardzo. Ale dobra, wiecie co jest w tym jeszcze fajne? A to, że na przykład jak ja teraz to wyłączę, na przykład właśnie spadnę, no to ja tracę serduszka. I w tej chwili, nie wiem, ktoś was widział, że liczyliście, a Ale zobaczył też, że spadliście na dół i dostaliście przede wszystkim obrażenia, więc śmiało możecie wytłumaczyć, że to jakiś bug Minecrafta czy cokolwiek innego. Dobra, ten modzik jest jeszcze bardziej rozbudowany, a to dlatego, że mamy taką opcję jak Reach, czyli chodzi tutaj jakby o zasięg bicia, pole bicia. W standardowym Minecrafcie właśnie jest to ustawione jakoś na 3.0, czyli załóżmy stojąc w takiej odległości, no zniszczę sobie ten bloczek z Minecrafta, prawda? Czekajcie, cyk, o, żeby tak fajnie to pokazać może, no a, nie chcę tak bić. Dobra, no to zniszczymy, nie? Ale uwaga, możemy to podkręcić, drodzy widzowie, na przykład na 5, dobra, 50 przesadziłem, dajmy sobie na razie na 15 i patrzcie na to, czekaj, żeby tak jakoś fajnie to, o! Z takiego miejsca ja sięgam tą owieczkę. No dobra, już to, o, teraz jeszcze. To jest serio giga mocne, nie? No, nie no, na jakimś PvP z kimś, no to ktoś się od razu szczai. Ale można to właśnie podkręcić jeszcze bardziej, ustawić na 50 i... Czy to jest możliwe, żebym go sięgnął? No nie jest. <laughs> Ale dzięki temu modowi możemy to zrobić. I o cię chyca, z jakiej odległości ja go packam normalnie, nie? Patrzcie, to ci ja mogę niszczyć ten blok. Ten blok drewniany, zniszczyłem kawałek dachu, a stoję dosłownie tu. No ten mod jest serio bardzo mocny, ale odradzam wam korzystania z niego, dlatego że ja to testuję, po prostu robię to stricte pod ciekawość i pod fajny filmik dla was. Ale ogólnie używając takiego moda na jakimś normalnym jestem na singlu, nikogo ze mną nie ma, ale wy jeśli byście to użyli lub ja prawdopodobnie na jakimś multiplayerze, serwerze, to grozi to banem prawdopodobnie i ogólnie używanie tego w Minecrafcie może grozić banem, więc ja wam odradzam. Kolejnym nielegalnym modem będą bronie w Minecrafcie. No zobaczcie tylko, jaką ja mam tutaj możliwość. Takich broni nie ma w normalnym Minecrafcie. W normalnym Minecrafcie wy możecie dostać na przykład takie coś, o, i strzelić sobie oto z tej kuszy do tej owieczki. Ja nie mam amunicji akurat, nieważne. W każdym bądź razie, no jest to przepaść w porównaniu do tego, co ma w tym nielegalnym modzie. Zobaczcie tylko w ogóle, jaka jest animacja biegania tutaj. Czuję się, jakbym nie grał w Minecrafta, tylko właśnie w jakąś strzelankę. Dobra, ta broń to jest zwykły Desert Deagle. Deagle, tu jest Glock nawet. O ja, jest tego pełno. Dobra, zobaczmy, czy to przeżyje ta owieczka. O ja cię chyca. Na hita dosłownie rozwaliłem. Czy tu jest napisany damage? Obrażenia 16, 6, 5, 10, 12, 20, obrażenia 50, karabin snajperski, M107. To jest przemocne, a jest ich jeszcze więcej. Dobra, przejdźmy sobie, znaczy spróbujmy sobie strzelić do tego oto pana. Uwaga! Czy przeżył hita z tego? O ja, ale ucieka już, ale to ma rozrzut, dobra, przez to, że ja próbuję strzelać na tym Optifine, jest dużo ciężej mi. Okej, przeżył jeszcze. I przeżył znowu. I tego już nie przeżył, bo celowałem w głowę. Desert Deagle. To nie przeżyje, dobra. Pistolet 320. Uwaga, owieczka, no przeżyła, jest już, ale zresztą to chyba ma mniejszy damage, tak? Jo, to ma mniejszy, bo to ma 10 tylko, a Glock ma ile? 6 ma Glock, okej. Strzelmy sobie z Glocka do czegoś, no dajmy na to, ej, czy ja tu słyszałem szkieleta? Dobra, zróbmy sobie tak troszkę ułatwienia, możemy latać, tak? Możemy latać, czy nie możemy latać? Halo, chcę sobie włączyć fly. No, teraz, o, dobra, lecimy sobie tutaj i spadniemy, okej. 0 do interakcji. Przeżył to. Ej, czy ja mu jakiś ślad zostawiłem na uchu, czy na oku, czy mi się wydaje? Przepraszam, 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 nie chciałem. <laughs> Dobra, przeżył to, ale uwaga, jeśli weźmiemy sobie do ręki już coś takiego, jak to wygląda? Nie, ja wam to muszę pokazać. No, z tej perspektywy możesz tak nie robi wrażenia, ale z tej jest naprawdę przemocne. Uwaga, strzelmy sobie. Ty, nie trafiłem. Jeszcze raz. Biedny konik, przepraszam. Villager też na hita. To ma taki damage, oh my gosh. Czyli jaki to ma 21 obrażeń. A dajmy na... W ogóle to pierw trzeba sobie zrobić time set 300, bo ja chcę mieć dzień. Zróbmy tak, że zrespimy sobie tutaj typ śnieżnego golema. No dobra, dajmy śnieżnego golema, niech on będzie tu sobie. O, witam. Aha, to taki jest śnieżny golem. Ty, ja chciałem normalnego golema. I tak padł na hita. Dobra, golem. Dajmy na to zwykłego golema, bo on jest raczej mocniejszy. Witam, panie golemie. Czy ty przeżyjesz ode mnie hita z digla? Oj, przeżył, ty, ale mocno się zaczerwienił. Oj, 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 tutaj z Glocka trochę może pocisków. Pan przeżyje? Przeżyje pan. Ale dobra, ja bym chciał przetestować pan. Dobra, już cię dokończę, bo jesteś wykończony dosyć. Zrespimy ciebie jeszcze raz i zobaczymy, czy przeżyjesz właśnie to uderzenie ze snajpereczki. Karabin snajperski. Dobra, ciekawe, czy padnie na hita. Przeżył, ty! O, to ma damage ile? 50! Mocny ten golem, na dwa hity z takiej oto broni, nie? Ty, no jest to mocne, naprawdę jest to mocne. Okej, czekajcie, czy tu mamy jeszcze jakiś jest coś, karabin maszynowy M249, ale to już jest chyba dosyć słabe. Czy to jest taki ala kałach, jeśli się nie mylę? Jo, to jest kałaszek i na przykład z tego kałaszka, o, strzelimy sobie, to przeżyje. Do golema serię. Ciężko opanować w ogóle, to ma odrzut dosyć mocny, widzowie. <laughs> Nielegalne mody w Minecrafcie. Pamiętajcie, żeby tego lepiej nie próbować, bo może być różnie. Przepraszam cię, owieczko, musiałem cię stestować. Okej, z broni to będzie na tyle. No a teraz coś, co jest na miniaturce i jest bardzo szkodliwe. Ogólnie miałem mieszane uczucia, czy to pokazywać, czy nie, ale dobra, niech już będzie, tylko pamiętajcie, tak czy siak, ja tu zaznaczam. Ogólnie nie powinno być w ogóle takiego moda w Minecrafcie, jestem bardzo temu przeciwny, są to oczywiście papierosy i nikt, bardzo wam Tego odradzam. Jest szkoda przede wszystkim waszego zdrowia, szkoda waszych pieniędzy. Nigdy, jak macie możliwość, nie próbujcie. Jest to obrzydliwy nałóg i ja na przykład nigdy w życiu nie zapaliłem i jestem z siebie bardzo zadowolony. Dobra, przetestuję to tylko na potrzebę filmu. Tak to wszystko wygląda. Jezu. Ja nie wierzę, że ja coś takiego widzę w Minecrafcie, nie? W życiu bym nie powiedział, że będę kiedyś testował papierochy w Minecraft. Fuj, bym to od razu do lawy wyrzucił najlepiej i tak zresztą zrobimy. Ale zobaczmy, czy idzie sobie, że tak powiem, zapalić. Okej, mamy w prawej ręce zapalniczkę oczywiście. Ty oczywiście ja muszę sobie jeszcze wyłączyć Game Moda Creative'a, żeby nie było. I teraz tak, zapalmy sobie cygara, czyli muszę przytrzymać prawym prawdopodobnie i palę. <laughs> O, ja cię kręcę, dostałem spowolnienie, jakieś tobacco expert, co to jest? Dobra, zabrało mi to troszkę, Deco cigar, cigar, a tu zapalmy sobie może zwykłego papierosa. A nie, to jest Deco cigar jeszcze raz. Mogę go zapalić, czy nie mogę? A nie, to co się dzieje z tym? O, tego nie idzie zapalić. Oho, ale to już idzie, almost coś tam. Obumieranie, spowolnienie i to co wtedy. Oh my gosh, dobra, paskudztwo to jest, nie? Paskudztwo. Wiecie co? Ja teraz robimy tak, robimy tak, robimy lawa. Okej. No i to się nadaje tylko i wyłącznie do lawy. Do niczego innego, widzowie, zapamiętajcie sobie. Szkoda waszego zdrowia. I w ogóle w Minecrafcie tego też nie próbujcie. To syf, po prostu jednym słowem syf. Czegoś takiego w ogóle nie powinno być w Minecrafcie. W ogóle, że ktoś wpadł na pomysł, żeby coś takiego dodać, nie? No masakra, po prostu masakra. I teraz przyszła pora na przetestowanie jeszcze jednego nielegalnego moda. Zostańcie dalej. A więc tak, ostatnim zabronionym modem będzie nic innego jak cegła. No i sobie pomyślicie, co z tą cegłą może być nie tak? Ano może być z nią nie tak, że idzie nią rzucać. Zobaczcie. Zwykłą cegłą. Dosłownie jakbyście, nie wiem, kamieniami w prawdziwym życiu robili, czego oczywiście też odradzam, bo tak się nie robi, pamiętajcie. Dobra, klikam sobie prawym na tego villagera i... Poczekajcie, nie, ja nie chcę nic od ciebie kupić, ja chcę ciebie cegłą pierdyknąć, o właśnie, w ten sposób. To jest za mocne, ciekawe na ile cegieł padnie, już dostał dwie. Kurde, no ja nie chcę nic od ciebie kupować, trzecią dostał. Boże, dajżeż spokój, no. I czwartą. I dopiero teraz go pokonałem. Ej, to jest przemocne. Nie rzucać? Idzie. Nie gadaj do mnie, ja nie chcę cię maskać po głowie, ja chcę cię cegłami naparzać. Przetestujmy sobie jeszcze, czy można na przykład rozwalać domki. Ja cały czas mam ustawiony taki zasięg bicia <laughs> przesadzone to jest, dobra, wróćmy z powrotem. Ty, patrzcie na to, rzucam sobie, kwiatki nie niszczę, zwierzęta dostaną obrażenia. Trochę wyżej. Ta, i krowa na hita jednego! Konik na... Nie jednego, konik mocniejszy chyba.
Konik na drugiego hita, czy to krowa teraz została? Chyba krowa. Ej, dużo przeżył. Dobra, ale na przykład wydaje mi się, że takie coś jak szkło jest do zniszczenia. Oh my gosh! No ale w sumie logiczne, nie? No w prawdziwym życiu jak rzucicie kamieniem w szybę, no to raczej ją zbijecie, prawda? I wydaje mi się, że dobra, widzowie, to będzie na tyle, jeśli chodzi o te zakazane mody nielegalne. Odradzam wam, ja to zrobiłem na potrzeby filmu. Przede wszystkim zaznaczę chyba trzeci albo czwarty raz w tym filmie, nigdy w życiu nie próbujcie tych papierosów. Nie chcę, żeby to miało jakieś przełożenie, że ja tym filmem jakby zachęcam do takich rzeczy. Nie, absolutnie jestem tego przeciwnikiem. Ja chciałem to tylko przetestować w Minecrafcie, to nie są prawdziwe rzeczy. Ja nie namawiam, broń Boże, do testowania tego w prawdziwym życiu, Boże, nie namawiam, a namawiam do tego, żeby tego nigdy w życiu nie próbować. Nie próbujcie takich rzeczy. Szkoda waszego zdrowia, pieniędzy i jest to paskudny nałóg. Dobra, to będzie na tyle. Jeśli jesteście na mnie źli o taki filmik, to przepraszam. Chciałem po prostu stricte sobie sprawdzić. Znalazłem ten filmik za granicą. Dam link do kanału, którym się inspirowałem. Ja z wami się będę żegnał. Trzymajcie się, do następnego. Na razie. Piu!